Witam Państwa. W drugiej połowie października będę we Wrocławiu. Chciałbym zaprosić Państwa na weekendowe spotkanie pod roboczym tytułem Jak przebudzić wewnętrznego uzdrowiciela. W czasie mojego pobytu we Wrocławiu planuję również indywidualne spotkania z klientami. Sesje uzdrawiania pranicznego. Szczegółowe informacje można uzyskać drogą mailową lub telefonicznie. Adres mailowy i numer telefonu podaję pod filmikiem. Z uwagi na specyfikę mojego odczuwania i mojej pracy, ilość miejsc zarówno na spotkaniu, jak i ilość indywidualnych sesji jest ograniczona. Do zobaczenia we Wrocławiu.